Cześć wszystkim, dzisiaj robimy sobie typy, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, czy Bayern Monachium rzeczywiście zwycięży. No właśnie typy, jeśli chodzi właśnie o ćwierćfinał, półfinał i finał. Przedstawię taki scenariusz optymistyczny, że to Bayern Monachium zwycięży Ligę Mistrzów, no bo przecież wszyscy chcemy, żeby kolejny Polak wpisał się do tego grona, tego panteonu polskich zawodników, którzy zdobyli Ligę Mistrzów, którzy po prostu odnieśli ten pamiątkowy puchar do góry nad głową. No właśnie, jest on, znaczy ja nie, nie zarzekam się, że Bayern Monachium zwycięży, robię du- dużo filmów na temat Roberta Lewandowskiego, praktycznie większość, ale obserwuję całą piłkę nożną, nie uważam, żeby Bayern Monachium był jakimś tym faworytem, ale zrobiłem sobie taki wariant optymistyczny właśnie, no i też po prostu typy, jeśli chodzi o poszczególne mecze, no ja zawsze mówię, piłka nożna jest nieprzewidywalna, bo pojawi się kilka zaskoczeń, na przykład to, że Barcelona odpadnie według mnie na wczesnym etapie, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Zachęcam was też, was też do tej po prostu zabawy, żebyście napisali w komentarzach wasze typy, jeśli chodzi o te mecze Ligi Mistrzów. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij już w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, mamy tutaj typy, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. No to akurat tak, pierwszy mecz Bayern kontra Chelsea. Tutaj wydaje mi się, że Bayern Monachium powinien pokonać Chelsea Londyn w tym zestawieniu, którym jest Bayern Monachium, tą formę, którą praktycznie prezentuje. No chyba że Chelsea Londyn tak rzeczywiście po prostu byłaby jakoś bardzo mocno w, mocna, tak silnie wzmocniona, no ale też po prostu są tutaj tak transfery nowe, jeśli chodzi o Chelsea Londyn, natomiast raczej to dla mnie po prostu mało prawdopodobne. No kwestia po prostu ustawienia tego Bayernu Monachium, bo moim zdaniem na papierze i też jeszcze po prostu Robert Lewandowski je gra, tak, wtedy była kontuzja po tym meczu, powinien to zwyciężyć. Czyli ten pierwszy mecz, mówię, że to zwycięstwo Bayernu. Olympique Lyon według mnie po prostu powinien odpaść, jeśli chodzi o tą rywalizację. Następnie mamy Napoli, jeśli chodzi tutaj o mecz z Barceloną. Moim zdaniem Napoli pokona Barcelonę i wiem, że to jest dosyć kontrowersyjne. Nie mówię tego, żeby się narazić tutaj kibicom, fanatykom Barcelony, jak możesz po prostu tak mówić, to jest skandal i tak dalej. Mówię tutaj po prostu to nie pod względem, że jakiś klub lubię, czy też nie lubię, bo Barcelona bardzo lubię, tak samo Napoli, każdy klub lubię. Natomiast moim zdaniem Barcelona jest targana wewnętrznymi kłopotami. Niby się ma po prostu zmienić do tego czasu trener, ale zobaczymy, czy on po prostu wprowadzi jakąś nową jakość. Tam jest dużo problemów, jeśli chodzi o problemy wewnętrzne w środku Barcelony. Kwestia transferów. Barcelona nie dokonuje transferów, mało tego, sporo zawodników odchodzi, tak, z tego klubu są wymiany.
Dużo, dużo po prostu tutaj jest problemów, jeśli chodzi o Barcelonę. Ja w ogóle jestem takiego zdania, że Barcelona się odbuduje, jak przyjdzie jakiś solidny, mocny tak naprawdę trener. Kogo mam na myśli? Na przykład tutaj Pep Guardiola, ale to jest raczej mało prawdopodobne, żeby drugi raz przyszedł, ale aczkolwiek może być taka możliwość. Albo na przykład Jurgen Klopp. Uważam, że Barcelona prowadzona przez Jurgena Kloppa wtedy po prostu od, odzyska swoją świetność. Aczkolwiek no, pytanie jest takie na przykład, czy Jurgen Klopp wcześniej nie poprowadzi reprezentacji Niemiec, bo też taka może być sytuacja. Także moim zdaniem właśnie tutaj e, zwycięży Napoli. Napoli jest w gazie, po prostu świetnie się prezentuje mimo wszystko. E, ostatnio też zdobyli tytuł mistrzowski, także moim zdaniem Napoli po prostu tutaj pokona Barcelonę i to będzie zaskoczenie. To będzie kolejny praktycznie e, tak e, cios dla Barcelony, ale to też będzie sygnał taki, że no jednak po prostu są potrzebne radykalne zmiany, jeśli chodzi o Barcelonę. Zresztą słyszałem ostatnio, że Bartomeu mówił, że ten czas związany z koronawirusem to jest strata dla klubu dwieście milionów euro. No, liczy oczywiście po prostu rachunki, tak jeśli chodzi o kasę, natomiast też trzeba po prostu wzmocnić zawodników, no bo sporo jest praktycznie po trzydziestym roku życia. Ci zawodnicy, którzy są spro-, zostali sprowadzeni, to albo to okazało się, że nie wypalili, albo po prostu mają kontuzję. Sami wiecie, jakie są problemy, tak Umtiti, Dembele i tak dalej. No właśnie, potem mamy tak, R B Lipsk moim zdaniem odpadnie, chociaż R B Lipsk będzie takim dużym zaskoczeniem właśnie jeśli chodzi o te rozgrywki, bo zresztą R B Lipsk bardzo fajny po prostu futbol prezentuje, nowoczesny, tak, pytanie, każdy futbol dzisiaj praktycznie prezentuje nowoczesny, ale naprawdę przyjemnie to się ogląda. R B Lipsk nie mając tak naprawdę takich gwiazd tuz w tej drużynie i też fajnie praktycznie trener tutaj R B Lipska przygotowuje tę drużynę pod kątem Ligi Mistrzów. Także no to może być wiele zaskoczeń. Atalanta odpadnie według mnie w ćwierćfinale, chociaż Atalanta jest po prostu tu, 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 tutaj dużym, dużym po prostu takim czarnym koniem, można powiedzieć, tak, bo w ogóle jeśli chodzi o Serie A, drużyna, która nie ma jakiegoś mocnego składu, okazuje się, że wygrywa jeden za drugi mecz i to mocnymi praktycznie, mocną przewagą. Ale tam też jest ciekawa sytuacja, bo ten Ilicic, napastnik, miał problemy takie osobiste, tam żona tak naprawdę zdradziła go, nawet za-, za-, zastanawia się, czy po prostu nie zakończyć swojej kariery piłkarskiej. Ilicic może bardzo dużo dać Atalancie, jeżeli nie będzie występował, to Atalanta zdecydowanie słabiej będzie się prezentować. P S G odpadnie według mnie w ćwierćfinale. P S G moim zdaniem długo nie zdobędzie Ligi Mistrzów, jest to świetnie budowana drużyna, super nazwiska, fajnie się ogląda po prostu tą drużynę. Lubię też filmiki, które pojawiają się, jeśli chodzi o P S G na YouTubie. Na pewno to wszystko jest mega profesjonalne, ale właśnie jeśli chodzi o tą drużynę, tak, tam jest wszystko super, pieniądze, zawodnicy i tak dalej. Natomiast to jest za mało właśnie, żeby zdobyć tą Ligę Mistrzów. Trzeba jeszcze po prostu ponad te dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent więcej, to co właśnie dała drużyna Liverpoolu. Także moim zdaniem P S G raczej nie zdobędzie Ligi Mistrzów, aczkolwiek mogę się mylić.
Oni, moim zdaniem się oni uwsteczniają, jeśli chodzi o P S G. Wiem, że to też jest, może być kontrowersyjne, ponieważ oni nie mają równego przeciwnika w lidze francuskiej. Oni wychodzą, praktycznie demolują każdego przeciwnika. Mi się trochę przypomina sytuacja, jeśli chodzi o Wisłę Kraków, e, praktycznie za Bogusława Ciupa, Cupiała, tak, w połowie lat dwutysięcznych. E, no to ja pamiętam, jeden z piłkarzy mówił, że jak oni wchodzili na mecze Ekstraklasy, to to była kwestia tylko tego, e, ile ogramy następną drużynę, tak, dwa zero, trzy zero czy pięć zero. No właśnie, ale jednak tutaj trzeba po prostu mieć mocnych przeciwników, z mocnymi drużynami się mocować, walczyć, żeby tutaj wygrać. Potem mamy tak, Atletico moim zdaniem odpadnie w półfinale, czy tak samo po prostu Juventus powinien odpaść według mnie w półfinale. Juventus tutaj mam duży tak naprawdę znak zapytania, bo jednak to jest mocna drużyna. Może się bardzo otrzeć według mnie o tytuł mistrzowski. Juventus świetnie prowadzona. No jestem ciekawy, bo też Sarri teraz prowadzi, to jest zupełnie inaczej, natomiast wcześniej ten Juventus nie mógł po prostu nic ugrać, tak jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Może ten Buffon w końcu po prostu po raz pierwszy tak zwycięży, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, bo ma wszystkie tytuły mistrzowskie na swoim koncie, ale nie ma Ligi Mistrzów. No i w finale miałby się spotkać właśnie... Aha, tutaj jeszcze mówimy, Real wygra z Manchesterem City, moim zdaniem. To akurat jestem też po prostu dosyć mocno przekonany tego, że Real powinien pokonać Manchester City. Chyba że będzie jakaś wyrównana walka, ale moim zdaniem Real po prostu i też Zidane, który potrafi budować te drużyny, tak powinno to właśnie wyglądać. I finał Real kontra Bayern Monachium i życzyłbym sobie, że właśnie ten finał zwyciężył Bayern Monachium, aczkolwiek gdybym miał powiedzieć teraz, na dzień dzisiejszy, realne szanse, realne, tak dosłowne szanse, to Real według mnie po prostu zwyciężyłby taki finał. Chciałbym, żeby zwyciężył Bayern Monachium, chyba że Real będzie po prostu w gorszej dyspozycji, albo, ale Zidane pokazał po prostu już kilka razy, że zdobył Ligę Mistrzów z Realem Madryt, potrafi budować drużynę. No a Bayern Monachium tam jeszcze, gdyby Bayern miał mocne wzmocnienia, transfery takie solidne, to mógłbym powiedzieć w stu procentach, natomiast życzyłbym sobie, że Bayern w tym zestawieniu, chyba że coś będzie nieprzewidywalnego, że Real będzie jakiś osłabiony, tak? No to powinien zwyciężyć Real, ale moim zdaniem Bayern ma, ma tutaj ma po prostu szansę. Czyli tak wygląda to zestawienie. No i mamy tutaj największe zaskoczenie, tak no wiele może być zaskoczeń, ale właśnie Napoli, które według mnie powinno wygrać z Barceloną. Absolutnie jestem, no może nie przekonany, tak, no bo to jest błędne, jeśli chodzi o piłkę nożną, ale według mnie duże szanse po prostu Napoli ma, żeby zwyciężyć. Na podstawie tych meczów, które widziałem w Serie A, na podstawie po prostu meczów w lidze hiszpańskiej, jeśli chodzi o Barcelonę. Oczywiście pomijam kwestię jakiejś po prostu dyspozycja dnia, czy zawodnicy wypadną, czy będzie jakaś kontuzja i tak dalej. Moim zdaniem powinna zwyciężyć Barcelona. Okej, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. E, napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się.